Siema, z tej strony Dght, a dzisiaj jest ze mną Alex. I to jest kolejna dewka debilizmu, przechodzimy jakąś misję i, yy, i już powtarzamy ją nieskończoność razy yy, i nie chce mi się dalej mówić, tylko le- oglądajcie.
Tylko zróbmy razem to porządnie.
Teraz by mnie prawie wykryli.
To się na nie rozumiem.
Ty ziom, prawie by mnie wykryli.
Tak, jednego z tyłu nóż, drugiego z tyłu nóż. Pan na ławce, kulka. Pan, który jara fajeczkę, nóż. I bomba o podłogę. I tak to się robi. I nikt nie wykryje, bo są frajerzy. Wyczuwam ciężarówkę. Czekaj. Ciężarówkę. Wiesz co?
Co?
Idź może do punktu zbornego, a ja tu zaraz powiem tak, oni już wykryli, że tu jesteśmy, ale są za głupi, by to... Nie uważaj. Mój.
Zajmij go. Dobra, okej.
Kryj się, ciężarówka wraca.
Oni wiedzą, że my tu jesteśmy. Dobra. Uciekamy. I żeby to się dzisiaj udało! Nie! A, myślałem, że musimy przeskoczyć przez siatkę. To by było na tyle. Minuta pięćdziesiąt jeden i nam się udało.
O!
Dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.